Przygoda, przygoda, każdej chwili szkoda. Tyle, że nie. <laughs> Wszystko spakowane, za chwilę się ubieramy.
Ubieramy się?
Jaki jest plan wycieczki?
Londyn, Londyn.
Londyn.
Zwiedzanie Londynu od strony śmietnika. Najgorszą część miasta będziemy zwiedzać. To co, ubieramy się. Je, to dziadek, no. A, moje okulary też. Przygodo trwaj, ahoj, jedziemy, hurra! Jest!
To się pomachaj.
A choć razem. Oczy mi urywa, a ty nachyl się. O, hej.
Idziemy na przystanek autobusowy.
Dobra.
Czekamy na autobus. Jesteśmy na przystanku autobusowym.
O, Paula pisze, babcia jeszcze 20 minut. O, ale czy to ten, poczekaj.
To ten.
Pisze Londyn.
To tylko ten.
400, jest.
To jest ten.
I zrób Londyn. Tam jest, Daniel, tam. Plecak, po co, chodź.
AD2C.
No okej, no.
Tutaj. Yeah, it's reserved.
No, no. Ty do okna? Do okna?
No.
Idź tam.
Yeah. Babcia.
Ale słońce tak.
Pomachaj.
A ty? Ale ręce to nie da. Byliśmy do Londynu. Jesteśmy w samym śródmieściu. No. Na 14 czekamy autobus. Ale gdzie? Idziemy do hotelu.
No.
Bristol.
Blisko lotniska Heathrow.
Odsłoniłeś.
Właśnie przyjechaliśmy do Londynu, jesteśmy na Victoria Coach Station, czyli w odpowiedniku naszego dworca PKS. I teraz przesiadamy się za pół godziny przesiadamy się na następny autobus w stronę lotniska Heathrow.
To jest największe lotnisko w Anglii.
Tak.
A.
Jeszcze nie wiemy, która będzie bramka. Dopiero o 9:55 będziemy.
Chodź, chodź, chodź.
O!
Patrz, jak do nas jedzie. Zobacz, za nami. Chodź, bo nie wolno trochę być.
To jest nasz samolot. Singapore Airlines. Airbus. Właśnie wylądowaliśmy w Singapurze po 13 godzinach lotu, także jesteśmy zmęczeni. Tutaj jest godzina 10:26, a w Wielkiej Brytanii 2:26 nad ranem, także jest 8 godzin różnicy.
14 godzin lot trwał.
Tak wygląda z ręki lotnisko w Singapurze. Babcia, jak wrażenia po locie?
Nogi spuchły, proszę pokaż. O.
Ojeju, rzeczywiście.
No. Że nie mogłam butów ubrać, no.
Grać.
Jest obecnie 10:30 i jest 27 stopni w Singapurze. No.
A dlaczego w bluzie w takim razie jesteś? W swetrze?
A bo tu jest klimatyzacja, mi jest zimno.
No.
No. Ale mam nogi. No i weź zejdź ze mnie.
Dobrze.
No, bo weź mnie.
Pozdrawiamy wszystkich.
Tak, buźki dla was. Ty tak ładnie wyglądasz, a ja zmęczona.
No, ja też jestem zmęczony. Babcia jest na Filipinach. A
Co ty robisz, Emi, teraz? Co to jest? Mleko pijesz?
Cocoa.
A.
Yeah.
I co to daje?
to jest...
<laughs>
Nic to nie daje.
Cycki od mleka.
That's what she was telling me.
To cycki rosną. No jeszcze to nagrywa.
Like I will follow her ritual so my boobies will get bigger. <laughs>
Skąd takie rzeczy? Idziemy na śniadanie.
Tak.
Po czym idziemy na zakupy.
Idziemy do babci Filipiny.
Tak.
Ona czeka.
Czeka.
Zaproszenie mamy, jest mi bardzo miło.
Dwie babcie, babcia Polka i babcia Filipinka się spotkają pierwszy raz.
A babcia wczoraj miała humor.